Czasami tu w Sydney wraca do mnie taki obraz. Jest styczeń 1945 rok, zimno, Warszawa płonie. Matka w ostatnim miesiącu ciąży, ojciec rąbie drzewo, wrzuca kilka drewienek do dymiącego piecyka. Pojawia się Mongoł na koniu. Zbliża się do matki. Ojciec przestaje rąbać i do niej podchodzi. Ma w ręku siekierę. Mongoł patrzy na ojca, zawraca konia i odjeżdża. Mama ma bóle. Ojciec szuka lekarza. Przygodny doktor przecina mi pępowinę. Leżąc na skrawku słomy, zaczynam życie w nowej rzeczywistości. W wyzwolonej, ale niesuwerennej Polsce. W rzeczywistości komunistycznej. Podnoszę do oczu garść ziemi i myślę o historii. Ten, który mocniej kochał i mocniej nienawidził, musiał umrzeć dwukrotnie, odchodząc z życia i odchodząc z pamięci. Z Sydney przyleciałem do Warszawy razem z żoną. Szukamy u źródeł, jedziemy do Muzeum Piłsudskiego w Sulejówku. Riho, zafascynowana polską historią, zbiera materiał do kolejnej książki o Polsce, a ja do filmu o dziadku. Więc razem odkrywamy to, co dla nas nieznane. Zrozumiesz, dlaczego Piłsudski poświęcił się dla Polski. Zobaczysz, jaki był, do czego dążył i dlaczego powinniśmy o nim pamiętać. Warto zobaczyć ten film.